Marian Jurek, dyrektor Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, oddział w Piotrkowie, to gość Strefy F M Piotrków. Witam pana, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
A przed mikrofonem Beata Hołubowicz Stachaczyk i zapraszam na O tym się mówi. Panie dyrektorze, Piotrkowskie Targi Ogrodnicze w najbliższą niedzielę. Które to już targi?
Będą to już dwunaste Piotrkowskie Targi Ogrodnicze.
Pogoda zamówiona?
Myślę, że tak, do niedzieli już powinno się wypogodzić.
Bo były takie, pamiętam, lata, kiedy nawet przenoszone były imprezy ze względu na to, że lało i było zimno. W tym roku ma być nieco inaczej.
Myślę, że tak i do, do, poczyniliśmy takie starania, żeby te alejki były utwardzone, żeby dojazdy były prawidłowe i tereny parkingowe takie ilości, żeby wystarczyły dla wszystkich zwiedzających.
Myślę, że jeszcze są inne <clears throat> argumenty, które sprzyjają pogodzie, ale o nich już nie będę pytać, jakie państwo mają swoje tajemnice. Panie dyrektorze, pan jest u nas po raz pierwszy.
Tak się składa, że jestem po raz pierwszy. Zostałem dyrektor od, dyrektorem od pierwszego marca dwa tysiące siedemnastego roku.
Jest trema?
Znaczy tak, no na pewno trochę jest trema.
Ale to był taki wybór, który był dla pana zaskoczeniem, czy pan wiedział, że prędzej czy później otrzyma pan takie stanowisko?
Nie, w ogóle nie wiedziałem o tym, że, że mogę otrzymać takie stanowisko, natomiast z doradztwem rolniczym jestem związany od wielu lat, już chyba od lat osiemdziesiątych. Przedstawiałem swoje produkty z gospodarstwa rolnego na różnych wystawach. W związku z tym doradcy rolni, jak i rolnictwo pro, yy, prezentowane przez ośrodki jest mi od dawien dawna bardzo dobrze znane.
Czyli, panie dyrektorze, pan na co dzień prowadził gospodarstwo rolne.
Tak, prowadzę gospodarstwo rolne.
I w dalszym ciągu.
Tak, i w dalszym ciągu prowadzę gospodarstwo rolne w miejscowości Podopoczyńskiej.
Jak pan łączy te dwie funkcje? Z jednej strony trzeba, przepraszam, że tak powiem, ale wskoczyć w gumowce, zmienić ubranie po pracy, za chwilę w garnitur, krawat i zostać dyrektorem. Łatwo jest?
Myślę, że, że jest łatwo, ponieważ praca fizyczna z umysłową dość łatwo się łączy i nie potrzebuję już, powiedzmy, wykonywać takich czynności jak bieganie, te, grę w tenisa czy jakieś inne rozrywki, ponieważ ta praca fizyczna mi w pełni zaspokaja.
A to jest duże gospodarstwo?
Znaczy jest to powyżej średniej tutaj na naszym terenie, ale spokojnie sobie daję radę i tak organizuję, żebym znalazł ten wolny czas też dla siebie i dla pracy w gospodarstwie i pracę w ośrodku.
A jakie to są produkty? Bo powiedział pan, że wielokrotnie wystawiał pan swoje produkty.
To były w tym czasie, w latach osiemdziesiątych i późniejszych, to były produkty związane z ziemniakami, ze zbożami, kiedy jeszcze wtedy ośrodki doradztwa rolniczego miały możliwość no, prezentacji i, i zamawiania u takich rolników właśnie takich najlepszych produktów. Wtedy one były wystawiane na takich targach. No, na dzień dzisiejszy już tego nie mamy, mamy trochę zmieniły się ośrodki.
No właśnie to, co pan robi teraz?
Co jest w gospodarstwie tym najważniejszym produktem?
W gospodarstwie najważniejszym produktem jest no, na dzień dzisiejszy uprawa zbóż i uprawa zbóż i hodowla, taka niewielka hodowla w takim zakresie, jaki mogę na dzień dzisiejszy po prostu prowadzić, trochę ograniczone bydła opasowego.
Ale hodowla czego? A jest łatwo w tej chwili rolnikowi żyć, łatwiej się żyje niż w latach osiemdziesiątych, kiedy nie należeli do Unii? Czy jest to w zasadzie podobna sytuacja? Jakby pan to ocenił?
Wtedy było na pewno zupełnie inaczej. Ceny produktów rolnych były inne. Teraz ceny środków do produkcji są bardzo wysokie i w związku z tym, że są dopłaty, gdyby nie były dopłaty z Unii Europejskiej, najprawdopodobniej nie byłoby wielu rolników stać na prowadzenie gospodarstw rolnych.
No ale są dopłaty. Czyli teraz jest troszkę łatwiej, że są stałe finansowe środki.
Troszkę inaczej jest. Tak, bez tych środków finansowych gospodarstwa rolne najprawdopodobniej by sobie nie poradziły.
Ale da się z tego gospodarstwa pana na przykład w miarę, w miarę godnie żyć.
Da się godnie żyć, ale bardzo dużo trzeba wysiłku włożyć w to, żeby ta wydajność i te i dochody były na odpowiednim poziomie.
Panie dyrektorze, a zauważył pan w przeciągu tych wszystkich lat, jak bardzo zmienia się pogoda, jak zrobiła się kapryśna i rzeczywiście zdaniem pana ten klimat się zmienia?
Ja myślę, że tak, że klimat się bardzo zmienia, natomiast my, jak rolnicy, staramy się tego, do tego też dopasować i jesteśmy no już taką grupą ludzi, która łatwo się dopasowuje i przezwycięża te wszystkie trudności, które związane są z pogodą, z aurą i nie tylko, i z nieopłacalnością.
Ale jak wy, jak wy przezwyciężacie to?
Są coraz lepsze sprzęty, które umożliwiają wjazdy nawet w trudnych warunkach, takich jak dzisiejsze, że, że jest mokro, jeszcze na pewno rolnicy nie wszyscy zasiali. To są już ciągniki, które są z napędem na cztery koła, które umożliwiają przejazdy nawet po takich ciężkich, trudnych glebach. Ponadto część rolników już wykonuje pracę, kiedy ma czas. Już nie wykonujemy jak dawniej w okresie letnim, w okresie, w okresie dziennym, ale zauważyłem, że dużo rolników pracuje też i w nocy.
Że trzeba w tej chwili.
Mają...
Pan też czasami?
Ja, ponieważ też posiadam takie trochę większe gospodarstwo, w związku z tym dość często w zasadzie jestem w nocy i w nocy pracuję. Na mnie to nie przeszkadza.
A kiedy pan śpi?
No teraz od tego okresu trochę mniej, trochę mniej.
To od pierwszego marca mniej, tak?
Tak, trochę mniej, ale po prostu wydaje mi się, że organizm bardzo łatwo się przestawia. Tym bardziej, że jak będąc mieszkańcem wsi, dość łatwo nam się chyba przystosować do ciężkich, cięższych, coraz cięższych warunków. Łatwo się dostosowujemy. Jesteśmy taką grupą, która łatwo się dostosowuje i, Daję sobie radę.
Panie dyrektorze, wróćmy jeszcze do imprezy Pamiętajmy o ogrodach. Ona jest w najbliższą niedzielę, trzydziestego kwietnia.
Tak.
O której godzinie można już zacząć przyjeżdżać, przychodzić i kupować?
Od godziny ósmej do godziny szesnastej.
Gdzie?
To jest przy naszym ośrodku doradztwa rolniczego przy ulicy Kasztelańskiej dziewięć, obok zamku w Bykach.
Czyli tak jak zawsze.
Tak jak zawsze, tak.
Co będzie można kupić, co będzie można zobaczyć na tych targach?
Tradycyjnie, czyli to, co zawsze bardzo dobrze schodziło i co zawsze po to przyjeżdżali tutaj z zewnątrz wszyscy zainteresowani. To znaczy, można będzie kupić drzewa owocowe, jak i ozdobne, krzewy, dużo materiału szklarskiego, nasiona owoców, warzyw, yy, cebule również kwiatowe.
Czyli właściwie to, co do ogródków i do ogrodów.
Te, tak, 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 ponadto jeszcze rośliny rabatowe, balkonowe, no, można dużo ich wymieniać, szczególnie tu można powiedzieć, że, że nadal cieszą się dużym powodzeniem, jak zawsze świerki, prawda, te tuje, yy, iglaki.
Panie dyrektorze, a jak ja przyjadę, a jestem marnym ogrodnikiem, będę mogła się dowiedzieć, gdzie mogę posadzić daną roślinę, w jakich warunkach ją trzymać, bo często w sklepie no, nie ma takich informacji.
Myślę, że na targach jest to właśnie bardzo dobre miejsce, ponieważ wystawiający będą chcieli poinformować równocześnie kupującego o tym, jak ta roślina powinna być hodowana, w jakim mieć podłoże, jaki odczyn gleby, jak, kiedy nawadniana powinna być, w jakie stanowisko powinna mieć, tak?
Konkursy też będą?
Będą też i konkursy. Zaplanowane są na dzień dzisiejszy i no i oczywiście zgodnie z harmonogramem. Konkurs będzie, dwa konkursy. Pierwszy jest wśród wystawców, którzy wystawiają swoje wyroby, czyli wystawców myślę, że dociągniemy do stu siedemdziesięciu.
A ilu tych wystawców jest w tym roku?
To będzie rekord, tak, sto siedemdziesiąt wystawców to będzie już rekordowa liczba.
Więcej niż w zeszłym roku.
Do tej pory jeszcze nie mieliśmy tylu wystawców.
Czyli jeden konkurs wśród wystawców, drugi.
Drugi będzie wśród jakby zwiedzających, tak? To znaczy rolnicy będą i wszyscy zainteresowani będą mogli wystąpić w takim konkursie pod hasłem B H P w rolnictwie. I to są tam nagrody, wtedy te, te nagrody będą ufundowane przez K R U S, placówkę terenową w Tomaszowie Mazowieckim, przez Państwową Inspekcję Pracy, oddział w Piotrkowie oraz Łódzki Ośrodek Doradztwa Rolniczego, nasz oddział tutaj w Piotrkowie.
Występy ludowe jak zawsze?
Tak, będą występy. Zaprosiliśmy zespoły z regionu piotrkowskiego. To są Grabiczanie z Grabicy, jacy tacy Moszczeniacy z Moszczenicy i jeszcze takie fajne babki z
No najfajniejsze to te babki, panie dyrektorze, prawda?
Jak zawsze. No myślę, że to, no, na pewno tak.
Czyli zapraszamy na babki i na wszystkie inne y, jakieś tam imprezy, które będą w trakcie tych targów o ogrodach, targach ogrodniczych. trzydziestego kwietnia, w najbliższą niedzielę, w godzinach, jeszcze raz powtórzmy, wszystkich chętnych zapraszamy.
Tak, tak, tak. Od godziny ósmej do szesnastej. Nie, zapraszamy.
Marian Jurek, dyrektor Łódzkiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego, oddział w Piotrkowie, gość Strefy F M Piotrków. Dziękujemy bardzo. To było O tym się mówi.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.